Hejka, z tej strony Kończynka. W dzisiejszym odcinku będzie film z treningu, ale będzie to film z GoPro, takiej kamerki. Może wam też nagram coś od boku czy coś, ale głównie będzie to film z GoPro. I zastanawiam się, kogo wziąć na trening. I może wezmę Milkę. Może wezmę sobie Milunię, bo dawno na niej nie jeździłam. Dobra, ja już podłączyłam sobie kamerkę i zakładam taki kantar Milce. Mam nadzieję, że widać. Okej, zakładamy. Ja ogólnie nie przepadam za tymi kantarami y, od Agi, bo one ma, mają zapięcie na takie dwa kółka jakby tutaj i no i nieestetycznie to wygląda, ale inne kantary średnio na nią pasują. Więc no. Dobra, kantarek założony i tutaj mam uwiąz do zestawu. Yy, ogólnie ten zestaw wygrałam na zawodach. Mistrzostwach w hobby horse, mistrzostwach hobby horse'owych, nie wiem jak to powiedzieć. Dobra, idziemy sobie z Milką i ją sobie tutaj przywiążemy. Znaczy w sumie nie przywiążemy, bo nie mam gdzie ją przywiązać, ale tak tutaj będzie sobie siedziała i teraz idziemy po szczotki. Dobra, biorę tu sobie skrzynkę ze szczotkami i od razu wezmę sobie jeszcze ogłowie. Jeszcze wracam się po wodze, wytok i napierśnik. Dobra, biorę sobie taką twardą szczotkę i miękką. Dobra, i lecimy. Miękką najpierw. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. I twardą. Jest cała w kurzu. Dobra, zmieniłam trochę stanowisko. I teraz założymy sobie napierśnik.
Mm, jak się go zakłada? <laughs> Tak, tu. I jeszcze tuki. Tylko że nie widzicie, ale ten napierśnik się ciężko zakłada. Okej. Okej, spoko, tylko trochę się tu przekręcił. O. Dobra, teraz jest chyba git, trochę ścieśniłam. Pod gardle. I ogólnie w sobotę, czyli dla was dziś, jadę na jazdę. I też będzie z tego vlog. Okej. Dobra, wszystko pozapinam, tylko jeszcze tu włożę. Dobra, teraz mamy ogłowie i zdejmujemy kantar. Ona jest raczej typem konia, który nie ucieka, więc nie ma się o co martwić. Okej. Hop. Dzidło. Okej. Okej, jest trochę za luźne, bo inny koń miał to ogłowie, więc sobie ścieśnimy. To już się nie da. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałabym wam pokazać, bo ogólnie doszły mi takie dwie bluzy z Temu. Jak na Temu to są naprawdę fajnej jakości i w ogóle dzisiaj miałam je w szkole, bo nagrywam to trochę wcześniej. Znaczy to miałam w szkole i ogólnie może którąś ubierzemy na jazdę, jak będzie chłodno. Ma być sześćdziesiąt procent na deszcz, więc mam nadzieję, że nie będzie znowu padać. No. Ale dzisiaj też bym je ubrała, ale no jest mega gorąco, jest chyba dwadzieścia siedem stopni nawet. Więc przetestujemy je możliwe, że na jeździe. Dobra, idziemy sobie na dwór. Dobra, jestem już na dworzu i sobie na nią wsiądziemy. Raz, dwa, trzy. Okej. Ogólnie ja mega dawno, dawno nie jeździłam na Milce, więc zobaczymy, jak to będzie. No spoko, spoko. Będziemy sobie stępować, ale już chyba nie będę wam za dużo nagrywać ze stępa, bo może być to trochę nudne. Dobra, ja już ogólnie trochę stępuję, więc sobie zaraz zaczniemy kłusik.
Hop. Super koń. Kłusujemy sobie. Prrr, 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 prrr. Okej, <laughs> wystraszyła się robota. To nic strasznego. Okej. Hop. Kłus. Super koń. Mam nadzieję, że coś widzicie. Zmiana kierunku. Zrobimy sobie woltkę. I proszę. Super koń. My jeszcze sobie trochę pokłusujemy, ale będziemy się już widzieć na galopie. Ogólnie to zeszłam na chwilę z Milki i idę po przeszkodę. Dobra. Przyniosłam tutaj takie przeszkody i ustawiłam takie kawaletki i drążki. I wsiadłam już sobie na Milkę. Zakłusujemy sobie i pojedziemy na te kawaletki. Kłus. Hop, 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 hop. Super koń. I teraz z drugiej strony. Uj. Okej, super koń. Postępujemy sobie chwilkę i zagalopujemy. Dobra. Wjedziemy sobie na ścianę tu i zakłusujemy sobie. Hop. I hop, galop. Super koń. Ale prrr, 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 prrr. Nie tak szybko. Ej. Oj, nie blikaj. Ona dawno nie chodziła i chyba jest szczęśliwa.
Kawaletki. Super koń. Super. Do stępika. I ustawię sobie tam przeszkodę. Dobra, ustawię chyba sobie pięćdziesiąt. O, ze wskazówką. O. Okej. Hop, kłus. I galop. Super koń. Ale dalej galop. Hop. I teraz prrt. Teraz prrt. Super koń. Super. Może jeszcze podwyższę na sześćdziesiąt, ale dzisiaj nie będziemy skakać wyżej. Mamy tutaj sześćdziesiątkę i sobie na nią najedziemy. Super koń. Hop, hop. Hop. O, prrt. Spokojnie. Hop. Co tu takiego strasznego, co? Co tam widzisz? Jeszcze raz sobie najedziemy. Hop. Hop. Brawo. I kłus. I proszę. Brawo. Super koń. No idziemy sobie jeszcze kilka razy i będziemy kończyć. Dobra, poskakaliśmy już sobie chwilę i najedę sobie chyba ostatni raz tą sześćdziesiątkę. Może jedynie poskaczemy jeszcze jakiś mały cross, ale zobaczymy. Bo dzisiaj jest dwadzieścia dziewięć stopni i no, mega gorąco, więc nie chcę jej tak przemęczać. Zwłaszcza, że jest po przerwie.
Super koń. No, ostatni i najładniejszy. Super koń. Okej. No idziemy sobie może na tą krosówkę. I nie wiem, tu może ustawię krzyżaka, czy coś w tym stylu. I jeszcze tu, to może sosenka. Albo czterdzieści ustawię. Okej. I sobie najedziemy tak, że ta jedna, ta jedna, ta stacja taka mała i druga sosenka. Znaczy to nie jest sosenka, ale nieważne. Okej, super koń. Jeszcze poczekajcie. Przejdziemy sobie tam dalej, bo tam też są jakieś przeszkody krosowe, więc to ogarniemy. Hop. O, prrr. Ja jeszcze przy wstępie. Milkuś. Okej. Galop. Wow, zastępa, super koń. Hop, hop, hop. Super koń. Brawo. Super koń. No super. Napierśnik ci tylko spada. Dobra. Brawo. Dobra. Skoczymy sobie jeszcze raz na wstecznatkę i się rozkłusujemy. Super koń. Brawo. I kłusik na luźnej. Brawo. Super koń. I stępujemy się też na luźnej. Super koń. Brawo. Dobra, zsiadamy. No brawo, super koń. Super koń. No pięknie. Pięknie się pracowało z tobą. Dziękuję i zsiadamy. Ok, i wracamy do stajni. I jeszcze ją wyprowadzę w ten napadok. Dobra, już poza kamerami rozsiodłałam Milkę. I teraz pójdzie sobie na padoczek. Idziemy sobie na padoczek. I odprowadzamy na padok. Zaraz jej jeszcze przyprowadzę jakiegoś konisia, żeby nie stała sama. Tylko jej doleję wody.
No. Dobra, idę po jakiegoś drugiego konisia. I ogólnie stwierdziłam, że wezmę jej jednak dwa konisie, Midnight i Mary. Dobra, mamy już podpięte uwiąziki i idziemy. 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 Hopa. Wpinamy. I ciebie tam gdzieś wsadzimy w cień. Jak będą chciały, to sobie przejdą. I zostawiam tu uwiąziki. Dobra, kochani, to by był koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w następnym filmie. Pa!